Korzystając z narzędzia zapytań, które znajduje się na karcie analiza, możemy sprawdzić na przykład pikietę linii trasowania i odsunięcie w punkcie. Wówczas klikając w jakimś miejscu pojawia mi się pikieta oraz odsunięcie tego punktu od wybranej linii trasowania. Widzimy, że pikieta jest zapisana z dokładnością do centymetra. Teraz pokażę, co zrobić, żeby zwiększyć tą dokładność i wyświetlać ją na przykład do 3 miejsc po przecinku. W obszarze narzędzi przechodzimy na zakładkę ustawienia. Na nazwie rysunku klikamy prawym przyciskiem myszy, a następnie edytuj ustawienia rysunku. Przechodzimy na ostatnią zakładkę ustawienia otoczenia, wyszukujemy właściwość pikieta i zmieniamy jej dokładność na 3. Klikamy OK. Sprawdźmy teraz narzędzie zapytań. Teraz klikając w nowym punkcie widzimy, że pikieta jest już zapisana do 3 miejsc po przecinku.